Ostatnio mieliśmy kilkuletnie dziecko na oddziale, które trafiło do nas z powodu biegunki. Po kilku dniach hospitalizacji jednak sprawa się mocno skomplikowała. Dziecko rozwinęło zespół hemolityczno-mocznicowy, czyli tak zwany H U S. Zespół hemolityczno-mocznicowy jest to w większości przypadków powikłanie biegunki, która jest spowodowana przez specjalny rodzaj E. coli, czyli enterokrwotoczne E coli. W skrócie ehec. Oczywiście zespół hemolityczno-mocznicowy jest rzadkim powikłaniem, ale za to bardzo poważnym i występuje dokładnie wtedy, kiedy nam się już wydaje, że dziecko jest zdrowe. Dlatego chciałabym Wam o tym dzisiaj opowiedzieć, żebyście byli czujni i obserwowali swoje dzieci nie tylko w trakcie jelitówki, ale przede wszystkim po infekcji. Cześć, mam na imię Marta, jestem pediatrą i kierownikiem oddziału neonatologii. Pracuję zarówno na oddziale, jak i w poradni. Na co dzień wspieram małych pacjentów i ich rodziców. Dzisiaj jestem tutaj, żeby pomóc także Tobie. Już w dwa tysiące jedenastym roku mieliśmy głośną epidemię zakażeń E. coli, które skutkowały zespołem hemolityczno-mocznicowym i tym, że często osoby chore musiały być dializowane. W tym roku historia się powtarza, na szczęście w dużo mniejszej skali. Jednak w Niemczech, szczególnie na terenie Mecklenburg-Vorpommern i Brandenburgii, wystosowano alert do wszystkich pracowników służby zdrowia w Niemczech, żeby szczególną uwagę zwrócić na te dzieci, które mają biegunkę w ostatnim czasie, ponieważ zauważono zwiększoną liczbę zakażeń enterokrwotocznym E. coli, jak również coraz więcej pacjentów od połowy sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku musi być przyjmowanych na intensywną terapię w celu między innymi dializy. Czym jest zespół hemolityczno-mocznicowy, czyli w skrócie H U S? H U S charakteryzuje triada objawów. Jest to przede wszystkim anemia hemolityczna, trombocytopenia, czyli niedobór płytek krwi, jak również ostra niewydolność nerek. Choroba najczęściej pojawia się między drugim a piątym rokiem życia, ale oczywiście może wystąpić również u osób dorosłych, tak jak to miało miejsce w epidemii w roku dwa tysiące jedenastym. W większości przypadków zespół hemolityczno-mocznicowy jest poprzedzony infekcją jelitową, która objawia się krwistą biegunką. Tak dla ścisłości powiem, że zespół hemolityczno-mocznicowy nie jest zawsze związany z infekcją jelitową. Są też inne rodzaje zespołów hemolityczno-mocznicowych, ale one są tak rzadkie, że nie będziemy ich tutaj omawiać. Mam tutaj na myśli atypowy zespół hemolityczno-mocznicowy, który jest związany z genetyczną predyspozycją i zazwyczaj ten zespół występuje już w wieku niemowlęcym, albo drugi rzadki rodzaj jest to związany z inwazyjną chorobą pneumokokową, czyli jak mamy pneumokokowe ciężkie zapalenie płuc, zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych albo sepsę. Ale tak jak już mówiłam, to nie jest temat na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj omawiamy klasyczny zespół hemolityczno-mocznicowy, który wynika z zainfekowania się bakterią, która jest w stanie produkować toksynę Shiga. Skąd bierze się zespół hemolityczno-mocznicowy?
Tak jak już mówiłam, typowy H U S wynika z tego, że zainfekowaliśmy się bakterią, która jest w stanie produkować toksynę Shiga. We wszystkich tych znanych epidemiach, z którymi mieliśmy do czynienia, była to enterokrwotoczna E coli, w skrócie E H E C. Mechanizm tej choroby jest taki, że ta toksyna uszkadza delikatny śródbłonek drobnych naczyń, które znajdują się przede wszystkim w nerkach. Choroba przebiega w ten sposób, że najpierw dochodzi do uszkodzenia tych drobnych naczyń. W miejscu uszkodzenia na ratunek płyną płytki krwi. Tak jak pewnie wiecie, rolą płytek krwi jest tamowanie drobnych krwotoków, wypełnianie drobnych dziurek, które powstają chociażby tutaj w tych naczyniach krwionośnych. W związku z tym, że mamy masowe uszkodzenie tych naczyń, mamy też masowe zużycie trombocytów, w związku z czym jednym z parametrów, które będziemy obserwować w zespole hemolityczno-mocznicowym, będzie spadek ilości płytek krwi, bo po prostu zużywamy ich bardzo dużo. Możecie sobie tak to wyobrazić, że jak w tych drobnych, drobniuśkich naczyniach krwionośnych dochodzi do powstawania tych mikrozakrzepików związanych z tymi płytkami krwi, to te erytrocyty, które usiłują przepchnąć się przez te drobne naczynia krwionośne, zahaczają boczkami o te mikrozakrzepy i uszkadzają się. W ten sposób dochodzi do anemii hemolitycznej. Hemoliza to znaczy uszkodzenie czerwonych krwinek. Te erytrocyty po prostu pękają po drodze, ponieważ nie są w stanie przecisnąć się przez te naczynka, które są pozatykane mikrozakrzepami. Dlatego, tak jak już mówiłam, do triady objawów należy również anemia hemolityczna. Będziemy mieć spadek ilości czerwonych krwinek, który wynika z ich po prostu bezpośredniego, mechanicznego uszkodzenia w drobnych naczyniach krwionośnych. No i jak już wspomniałam, trzecim elementem triady jest ostra niewydolność nerek. Wyobraźcie sobie, że te wszystkie drobne naczynka są pozatykane tymi drobnymi zakrzepami, te erytrocyty tam przeciskają się przez te drobne naczynia i się uszkadzają. Dochodzi do zwiększonego oporu w tych naczyniach. Ta krew nie jest w stanie swobodnie płynąć. Te zwiększone opory i te mikrozakrzepy powodują ostrą niewydolność nerek. Te nerki nie są w stanie spełniać swojej funkcji, jaką jest filtracja krwi, ponieważ są zajęte tymi mikrozakrzepami, które pojawiły się w naczyniach. No dobrze, ale skąd biorą się w ogóle takie bakterie, które produkują shigatoksynę? Jest to przede wszystkim E coli. Źródła zakażenia, jak zwykle, tak naprawdę zanieczyszczona żywność jest najczęstszą przyczyną infekcji E H E C. W dwa tysiące jedenastym roku zdefiniowano, że źródłem zakażenia były skażone kiełki. W aktualnym wybuchu zakażeń, który mamy w Niemczech w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, nie wiemy jeszcze, co jest źródłem zakażeń. W związku z tym, że właśnie w Niemczech aktualnie mamy zwiększoną ilość zakażeń, wszyscy pracownicy służby zdrowia zostali poinformowani, że musimy szcz-, zwrócić szczególną uwagę na osoby, które mają infekcję jelitową, szczególnie z krwistą biegunką, po to, żeby obserwować w kierunku rozwijającego się H U S.
No i muszę przyznać, że nasza uważność była bardzo skuteczna w ostatnim czasie, ponieważ przyjmowaliśmy wielu pacjentów, którzy mieli krwotoczne biegunki i rzeczywiście u jednego dziecka zdiagnozowaliśmy zespół hemolityczno-mocznicowy. W związku z tym, że my wiedzieliśmy, czego się możemy spodziewać, dużo łatwiej było nam wyłapać to dziecko, które potrzebowało szczególnej pomocy. I właśnie dlatego powstał ten odcinek. Chciałam Wam opowiedzieć o tym ważnym, ale rzadkim powikłaniu, po to, żebyście szczególnie zwracali uwagę na swoje dzieci akurat wtedy, kiedy się wydaje, że infekcja już się skończyła. Ponieważ zespół hemolityczno-mocznicowy tak typowo występuje dopiero w piątym do dziesiątym dniu po rozpoczęciu się infekcji jelitowej. Zazwyczaj do tego momentu dziecko już jest dawno zdrowe. Objawy, które mogą wskazywać na rozwijający się zespół hemolityczno-mocznicowy, to po pierwsze bladość, która wynika z uszkodzenia czerwonych krwinek. Dziecko ma wtedy ostrą anemię, czyli taką anemię, która występuje bardzo szybko w związku z tym, że dochodzi do uszkodzenia czerwonych krwinek. Kolejny objaw to skąpomocz albo bezmocz. Wynika to z tego, że po prostu dochodzi do ostrego uszkodzenia nerek. Często rodzice opisują, że mocz dziecka jest ciemny, krwisty, brązowy. Wynika to z tego, że dochodzi do rozszczelnienia się tej skutecznej bariery filtracyjnej w nerkach i dochodzi do uszkodzenia drobnych naczyń krwionośnych, a to powoduje, że erytrocyty, te takie pouszkadzane i te efekty rozpadu erytrocytów trafiają do moczu. Kolejny objaw – obrzęki. Jeżeli dziecko nie jest w stanie prawidłowo wydalać płynu z nerkami, to dochodzi do obrzęków, jak również do zwiększonej masy ciała. Jeżeli dziecko każdego dnia przybiera na masie ciała, to nie jest normalne. Tak samo jak nie są normalne obrzęki, szczególnie jeżeli obserwujemy je na twarzy, w okolicach oczu, jak i na plecach. Kolejne objawy są to objawy, które wynikają z nagromadzenia się toksycznych metabolitów w związku z tym, że nerki nie są w stanie skutecznie oczyszczać naszej krwi. Będzie to osłabienie, senność, apatia. Pamiętajmy, że drobne naczynia krwionośne nie znajdują się tylko w nerkach, więc ta choroba nie dotyczy tylko nerek. Niestety drobne naczynia krwionośne mamy również w mózgu i możliwe są również objawy neurologiczne w trakcie zespołu hemolityczno-mocznicowego. I każde dziecko, które ma jakikolwiek z objawów, które wymieniłam do tej pory, musi trafić natychmiast do lekarza. Ale dziecko, które ma objawy neurologiczne, musi trafić w trybie najbardziej pilnym, jak się da, do szpitala. Kolejny objaw, który czasami może nam umknąć, jest to nadciśnienie tętnicze. Niestety nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mierzymy ciśnienie tętnicze u dzieci, ale jest to też bardzo ważny objaw, dlatego że nerki są organem, który reguluje nasze ciśnienie tętnicze.
I w momencie, w którym dochodzi do, do zwiększonych oporów naczyniowych, do uszkodzenia tych nerek, piękny system, który dba o to, żeby nasze ciśnienie było prawidłowe, nie działa wtedy prawidłowo. I może dojść do chwilowego wystąpienia nadciśnienia tętniczego, ale czasami bywa, i widziałam raz taki przypadek, że te ciśnienia są tak wysokie, że dochodzi do napadów epileptycznych i do ostrych objawów neurologicznych związanych nie z zatkaniem się drobnych naczyń krwionośnych w mózgu, ale właśnie przez nadciśnienie tętnicze. Jak zdiagnozować H U S? Powiem tak, jeżeli mamy dziecko na oddziale, które trafia do nas z powodu biegunki, to wtedy mamy bardzo wygodną sytuację. Możemy to dziecko super monitorować, możemy mierzyć regularnie ciśnienie, możemy pobierać codziennie krew. W tej krwi będziemy szukać sygnałów, które wskazują na to, że dochodzi do rozpadu czerwonych krwinek, czyli będziemy obserwować, czy nie widzimy spadku hemoglobiny, spadku ilości erytrocytów, jak również wzrostu L D H, który jest wyznacznikiem hemolizy. Jest to taki pośredni wskaźnik, który nam mówi, że dochodzi do rozpadu czerwonych krwinek. Kolejnym parametrem, na który będziemy zwracać uwagę, są trombocyty, bo tak jak już mówiłam, w zespole hemolityczno-mocznicowym zużywamy bardzo dużo tych trombocytów, więc będziemy widzieli ich spadek. Ale co ważne, te trombocyty spadają, ale w wynikach krwi. One nie dają objawów. One nie spadają aż tak bardzo, żeby pod-, powodować krwawienia albo wybroczyny u dziecka. Dlatego, e, jest to coś, czego niestety gołym okiem nie zauważymy u dziecka, jeżeli nie pobierzemy u niego krwi. Oczywiście kolejne parametry, które będziemy sprawdzać, są to parametry nerkowe. Będziemy patrzeć, jak zach-, zachowuje się kreatynina i mocznik u dziecka. Takim złotym standardem, objawem w naszej morfologii, który jest praktycznie patognomiczny, czyli bezpośrednio wskazujący na chorobę, jest występowanie fragmentocytów, czyli tak jak sama nazwa wskazuje, są to fragmenty czerwonych krwinek, które po prostu poległy w walce, jak próbowały przeciskać się przez te drobne naczynia i takie czerwone krwinki możemy znaleźć w rozmazie krwi. Czyli jak w laboratorium rozmazujemy krew na szkiełku, to możemy zobaczyć takie właśnie nieładne, okrąglutkie, ale poszarpane ciałka czerwonych krwinek, które mocno wskazują nam na zespół hemolityczno-mocznicowy. Jak leczymy zespół hemolityczno-mocznicowy? Tutaj nie mam za dobrych wieści. Zespół hemolityczno-mocznicowy możemy leczyć tylko objawowo, czyli pomagamy dziecku przetrwać ten najgorszy czas, w którym dochodzi do rozpadu czerwonych krwinek i do uszkodzenia nerek. Jeżeli dochodzi do u-, gwałtownej utraty czerwonych krwinek, czasami dziecko wymaga transfuzji krwi. Jeżeli nerki chwilowo przestają działać i organizm nie jest w stanie tego kompensować, to czasami dzieci potrzebują dializy.
Dobrą wiadomością jest to, że w zdecydowanej większości przypadków funkcja nerek wraca i dziecko również wraca do zdrowia. Im szybciej wyłapiemy dziecko, które ma H U S, tym większa szansa, że będziemy w stanie dobrze pomóc w tym najgorszym momencie. Tak więc powtórzmy, jak rozpoznam u mojego dziecka, że coś jest nie tak? Wyobraźmy sobie, że mamy, mamy dziecko, które miało jelitówkę, dwa trzy dni jest wszystko dobrze. Jakie objawy będą dla nas alarmujące? Bladość, obrzęki, bezmocz albo skąpomocz, ciemne zabarwienie moczu, czerwone zabarwienie moczu, apatia, senność, zmęczenie, zaburzenia neurologiczne, czyli dziwne zachowanie, zaburzeniami mowy, albo może to wyglądać na przykład tak jak udar. Jeżeli jakikolwiek z tych objawów się pojawi, to w te pędy musicie stawić się u lekarza. Zespół hemolityczno-mocznicowy jest to rzadkie powikłanie częstej choroby, które dziecko nie miało chociaż raz w życiu biegunki. Dlatego tak ważne jest to moim zdaniem, żeby zwracać uwagę na nasze dzieci nie tylko w trakcie jelitówki, ale również po. Po to, żeby nie przeoczyć tego tak ważnego powikłania, po to, żebyśmy my lekarze mogli jak najszybciej i jak najlepiej pomóc waszemu dziecku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jak tak, to subskrybujcie, piszcie komentarze. Jestem ciekawa, o czym byście chcieli usłyszeć w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.